Tak właśnie wygląda mama przed kawą. A teraz pokażę Wam, jak w 5 minut udaję, że mam życie pod kontrolą. Dzisiaj pokażę moje może oczywiste, może nie patenty na to, żeby wyglądać dobrze, kiedy masz dosłownie 3 sekundy dla siebie, bo dziecko właśnie postanowiło wyrzucić klocki przykładowo do miski z zupą. Pierwsze kroki po przebudzeniu staram się skierować do łazienki i uwierzycie, że te wszystkie rzeczy, które mijam po drodze, Julianka dała tam rano, a minęło dosłownie 10 minut od jej pobudki. Nie wiem, jak to możliwe, ta dziewczynka ma niesamowity talent.
Doesn't really matter while wishing for something better.
Myślę, że mamy małych dzieci doskonale mnie zrozumieją, że prostowanie całych włosów w całości to jest luksus, albo w ogóle robienie fryzury na całości włosów. Dlatego mój sprawdzony taki pewniaczek, gdzie zawsze się z nim wyrobię, bo zajmuje mi to dosłownie 15 sekund, to jest przeprostowanie tylko przodów, <laughs> delikatnie przy głowie, kucyk i po prostu założone tutaj za ucho włosy. Ewentualnie można też je puścić tak. A jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, na to też nie ma czasu rano, dlatego tylko dwa produkty. Mój niezawodny żel z Tołpy, ten Dermoface, uwielbiam go i mam też tą wersję z tymi peelingującymi drobinkami, też jest super. I powiem Wam szczerze, że ja mam kilka kremów, które mi się sprawdzają i aktualnie używam najczęściej chyba tego z Caudalie. Nigdy nie wiem, jak się to czyta, ale jest naprawdę spoko. No i czas na szybki makijaż. A w przypadku makijażu, moi drodzy, no to nie ma czasu na eksperymenty, dlatego używamy tylko sprawdzonych produktów i w moim przypadku są to kosmetyki, których używam od lat. Wiem, jak będą działać, wiem, jak zachowują się na mojej skórze, jak się z nimi pracuje, także po prostu nie szukam nawet nowych, bo to nie ma sensu. No i też uważam, że skoro coś działa, to po co to zmieniać? I taka szybka ciekawostka odnośnie makijażu. Słuchajcie, ja jeszcze zanim zostałam mamą, to wykonywałam makijaż przy toaletce. I ostatnio tak sobie o tym myślałam i mówię, kurczę, że ja potrafiłam spędzać dosłownie 20 minut przy toaletce, to jest w ogóle jakiś żart. 20 minut w ciągu dnia. Przecież to jest strasznie dużo czasu. Gdybym ja teraz miała 20 pełnych minut na zrobienie makijażu, to ja nie wiem, jak on by wyglądał. Dosłownie. Ja bym chyba chodziła wymalowana jak jakaś gwiazda, bo to, co ja teraz robię w całości, zajmuje mi dosłownie 3 minuty.
Feel the same way. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you.
Cio? No. Chcesz do mamy? Czekaj. Chodź.
Na kolanka. O. Pędzelek, ale mama by chciała się pomalować troszkę. Ej, a jeszcze tutaj mama zrobi malu malu, zobacz. Jest git? Lepiej chyba nie będzie, co? Ała! Kochanie, tego ci nie dam. To jest mamy paletka, wiesz? Mogę? Bo ty byś to mamie zniszczyła. To jest paletka mamy, której mama dosłownie używa od 5 lat. To jest cenna rzecz. Do widzenia. I makijaż jest zrobiony. Zajęło mi to dosłownie 3 minuty, jeszcze przez ostatni etap z Julianką na rękach. Ale powiem Wam szczerze, że akurat makijaż to jest coś, co ja wykonuję praktycznie codziennie. No dobra, w pojedyncze dni faktycznie się nie maluję, ale ja mam tak, że muszę mieć ochotę na niemalowanie się, a nie odwrotnie. Po prostu w makijażu czuję się tak jakoś bardziej produktywnie i teraz, już w porównaniu do tego, co było rano, ja się czuję już pełna sił, mimo że wcale się jakoś specjalnie nie wyspałam, to wiem, że ten dzień będzie dobry, będę mogła pracować, bo jestem po prostu ogarnięta od razu. No, lubię być też rano ogarnięta, bo jakkolwiek, nie wiem, wyjdzie jakiś wyjazd na zakupy, czy po prostu ktoś do nas przyjdzie, czy my gdzieś pojedziemy, no to już nie muszę później tego robić i po prostu jestem ogarnięta od rana. Bardzo to lubię. I ja też szczerze Wam polecam znaleźć właśnie te kilka minut na makijaż, bo to jest coś, co naprawdę zmienia dużo. No i był makijaż, to teraz czas na ubranie. I z ubraniem mam tak, że kiedyś tak samo, słuchajcie, ja potrafiłam dosłownie wybierać outfit kilka minut, zastanawiać się w ogóle, co ja założę, zmieniać go po kilka razy, a teraz po pierwsze staram się wybierać takie bardzo uniwersalne połączenia, coś takiego, nie wiem, na górę na przykład biały t-shirt, na dole jeansy, albo czarny t-shirt, beżowe spodnie, coś naprawdę takiego bezpiecznego, co sprawdzi się zawsze. Ewentualnie po prostu wskakuję w leginsy i jakąś bluzę, sweter, t-shirt lub czasami nawet w dresy. Z dresami mam, słuchajcie, tak, że ja na przykład, słuchajcie, nie mam problemu, żeby chodzić w nich na co dzień i czuć się przy tym dobrze. Uważam, że dres może wyglądać fajnie. Ważne, żeby nie był brudny, wyrozciągany i po prostu dres spokojnie może być takim elementem fajnego ubioru na co dzień w domu. No i ja przede wszystkim w dresach zawsze chodzę jesienią i zimą. Jeszcze teraz staram się sięgać po inne połączenia, ale jak przyjdzie zima i taki czas, że faktycznie, albo właśnie jak za oknem będzie padać, no to na pewno zaprzyjaźnię się wtedy znowu z dresami. Ale tak, co w takim razie dzisiaj założymy?
I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken.
We fall apart, and I won't dare to say.
I tak to wygląda. Mam na sobie rajstopy i sukienkę, której nie trzeba w ogóle prasować, a wyglądam, uważam, dzisiaj bardzo wyjściowo. I tak, początkowo chciałam sięgnąć właśnie po leginsy i po to, o czym mówiłam wcześniej, ale jak zobaczyłam tą sukienkę, to stwierdziłam, że w nią wskakuję, tym bardziej, że dzisiaj będziemy mieli gościa, więc od razu będę wyglądała może tak trochę, nie wiem, lepiej, odświętniej, nieważne. Podstawą jest to, żeby wybierać ubrania, których nie trzeba prasować, ewentualnie wyprasować je wcześniej. Szybka zmiana, słuchajcie, zmieniłam rajstopy, które mam na sobie, bo te czarne mi w ogóle tutaj nie grały i teraz wszystko już wygląda w porządku. Tak na szybko całość prezentuje się tak. Pierwszy raz mam na sobie cieliste rajstopy w tym roku i czuję się z tym nawet ok, bo mam dobre rajstopy, może o to chodzi. A sukienka jest z Laurelli. A teraz muszę szybko ogarnąć ten bałagan, bo jak już szłam do łazienki, to się po prostu potykałam o rzeczy, które Julianka rozwaliła dosłownie rano w ciągu 5-10 minut. Biorę jeszcze suplementy z NOYO, o których Wam mówiłam już w ostatnim vlogu i wspominałam tam o ich działaniu, o efektach i tak dalej. Pół roku testowałam, w tym momencie przekazuję Wam kod zniżkowy, z którym możecie kupić wszystkie produkty na stronie NOYO. Z mojej strony naprawdę ogromna polecajka, bo to, jakie ja widzę efekty, jest niesamowite, a jeśli jesteście ciekawi, jakie to są efekty, no to odsyłam Was do poprzedniego vloga. Czynka tak krzyczy. No i w domu zapanował względny porządek. Ja właśnie siedzę z Julianką na dywanie u niej w pokoju i się bawimy, układamy klocki, czytamy książeczki i wiele, wiele innych rzeczy i zbliża się tak pomału czas drzemki. I w sumie tak sobie pomyślałam, że ja ten film mogłabym też nazwać Jak zmienia się życie, kiedy zostajesz mamą. Już taki film ostatnio pojawił się na moim kanale, tam opowiedziałam trochę więcej o różnego rodzaju zmianach, które zachodzą w związku, w ciele, w akceptacji siebie, w organizacji czasu i tak dalej, więc jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to Was zapraszam, bo to są ciekawe tematy i przede wszystkim jeszcze bardziej odsyłam Was do sekcji komentarzy tam, żebyście podzieliły się swoimi doświadczeniami. Tymczasem ten film miał być taki bardziej rozrywkowy, na zasadzie jak faktycznie ogarnąć się dosłownie mając 5 minut i słuchajcie, tak, to jest możliwe przy dziecku, ale tego się trzeba nauczyć. I mówi to osoba, która kiedyś dosłownie była taka, że potrafiłam spędzić, jak wcześniej mówiłam, 20 minut przy toaletce, kolejne 15 na doborze stylizacji, przebieraniu się, na fryzurze, słuchajcie, ja spędzałam kolejne 20 minut, bo najczęściej albo prostowałam całe włosy, albo je kręciłam i naprawdę schodziło na to dużo czasu. I to nawet nie o to chodzi, że ja teraz już nie robię w ogóle takich rzeczy, no bo faktycznie zdarza mi się zrobić fajniejszą fryzurę. Też mnie tutaj na YouTubie widzicie w różnych wydaniach. Ale odkąd jestem mamą, taka rzecz, która się zmieniła, to stawiam przede wszystkim na praktyczność i muszę każdego dnia zastanowić się, Czy to jest właśnie ten dzień, w którym mam możliwość na zrobienie czegoś więcej niż to, co na przykład widzicie teraz, czyli na związanie włosów w kucyka, przeprostowanie przodu włosów, szybki makijaż i dobór jakiegoś randomowego outfitu. Trzeba to też dobrze kalkulować i powiem Wam też z doświadczenia, że jak Julianka była mniejsza, to kiedyś było tak, że przymierzałam się do takiego lepszego ogarnięcia się. No i po drodze często musiałam przerwać i Julianka zupełnie nie dawała mi na to przestrzeni, była szybko marudna i ja po prostu później kończyłam albo z połową zrobionego makijażu, zmywałam się ostatecznie i chodziłam po prostu przez kolejną godzinę czy dwie wkurzona, że w ogóle się za to zabrałam i straciłam czas, a w rezultacie i tak nie mogłam tego zrobić. Nauczyłam się później odpuszczać, nauczyłam się bardziej przede wszystkim Julianki, obserwowałam ją i teraz już wiem absolutnie, kiedy jest taki dzień i taki poranek, że mogę sobie na to pozwolić, a kiedy nie mam takiej możliwości. Przy dziecku też trzeba być bardzo elastycznym i trzeba dopasowywać się do danej rzeczywistości i do danych realiów. Myślę, że mamy, które oglądają ten film, doskonale wiedzą, o czym mówię, a przyszłym mamom fajnie już zawczasu to uświadomić, bo wiem, że takie liczenie na coś innego może rodzić niepotrzebną frustrację. Tymczasem tutaj mamy rozsypane klocki, są książeczki, jest Julianka, która kombinuje mocno przy statywie i tak spędzamy sobie przedpołudnie, poranek, prawdopodobnie aż do drzemki małej. Jesteśmy też już po śniadaniu i tak to u nas właśnie wygląda. Aha, i prawie zapomniałam. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie szybkie triki, bo wiadomo, każda minuta w macierzyństwie jest na wagę złota.
If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.